Są takie miejsca i takie dni, które na zawsze pozostają naznaczone tragedią. Franciszkowo, mała wieś w Wielkopolsce, to jedno z nich. Dla większości jej mieszkańców niedziela drugiego października dwa tysiące piątego roku miała być zwykłym jesiennym dniem. To jest historia Arkadiusza i Ernesta Fojutów. Opowieść o tym, jak alkohol, chciwość i niewyobrażalna brutalność doprowadziły do potrójnego morderstwa. Oraz o wyroku, który przeszedł do historii polskiego sądownictwa. Aby zrozumieć, co się stało, musimy przenieść się do Franciszkowa. To tutaj, w dwóch sąsiadujących ze sobą domach, żyli bohaterowie tego dramatu. W jednym mieszkał Grzegorz K. z żoną i dwiema córeczkami, sześcioletnią Emilką i dwuletnią Sabiną. W drugim bracia Fojutowie, dwudziestodwuletni Arkadiusz i dwudziestoczterolatek Ernest. Nie cieszyli się dobrą opinią. Lokalna społeczność znała ich głównie z zamiłowania do alkoholu i drobnych kradzieży. Byli uosobieniem problemów, od których większość wolała trzymać się z daleka. Tego dnia bracia pili, jak ustalono później, od samego rana. Kiedy skończyły się pieniądze na kolejne piwa, w ich głowach zrodził się plan. Plan był prosty – okraść sąsiada. Wiedzieli, że Grzegorz K. ma samochód i być może trochę gotówki. Problem polegał na tym, że sąsiad był w domu. Ale to nie powstrzymało braci. Zamiast tego podjęli drugą decyzję. Decyzję, która zamieniła plan napadu rabunkowego w plan morderstwa. Uzbroili się. Jeden wziął nóż, drugi siekierę. Było popołudnie. Żona Grzegorza K. była w tym czasie u sąsiadów. Pomagała przy ziemniakach. W domu został tylko on i dwie małe dziewczynki. Bracia Fojutowie nie pukali. Weszli do środka i od razu rzucili się na gospodarza. Grzegorz K. próbował się bronić. Doszło do szarpaniny. Wtedy bracia użyli noża i siekiery. Działali z furią. Biegli później doliczą się kilkunastu ran na ciele ofiary. Mężczyzna nie miał żadnych szans.
To, co stało się potem, wymyka się wszelkim próbom racjonalnego wytłumaczenia. Zbrodnia była już dokonana, mogli uciec, ale w domu były dzieci. Sześcioletnia Emilka i dwuletnia Sabina. Widziały, co się stało. Bracia Fojutowie postanowili pozbyć się świadków. W sposób, którego nie da się opisać słowami, zamordowali obie dziewczynki, używając tych samych narzędzi, którymi zabili ich ojca. Po wszystkim sprawcy splądrowali dom. Ich łupem padła niewielka kwota pieniędzy oraz kluczyki do starego samochodu, którym odjechali. Trzy życia. Ojca i dwóch córek. Za kilkaset złotych i zdezelowany pojazd, kiedy żona Grzegorza K. wróciła wieczorem do domu, zastała scenę, której nikt nie powinien oglądać. Natychmiast wezwano policję. Rozpoczęło się śledztwo. W tak małej społeczności śledczy nie potrzebowali wiele czasu. Podejrzenia niemal natychmiast padły na braci Fojutów. Byli sąsiadami, mieli fatalną reputację, a do tego zniknęli. Zatrzymano ich już następnego dnia. Skradziony samochód porzucili niedaleko. Podczas przesłuchania nie trzeba było ich długo naciskać. Przyznali się do wszystkiego. Opisali przebieg zdarzeń z porażającą obojętnością. Jeden z braci był pod wpływem alkoholu, drugi alkoholu i narkotyków. Biegli psychiatrzy orzekli jednak, że w chwili popełniania zbrodni obaj byli w pełni poczytalni. Proces rozpoczął się we wrześniu dwa tysiące szóstego roku. Ze względu na charakter sprawy opinia publiczna była wstrząśnięta. Prokurator nie miał wątpliwości, żądał dla obu braci kary dożywotniego pozbawienia wolności. Obrona próbowała grać na niepoczytalność lub zmniejszoną poczytalność z powodu środków odurzających, ale biegli byli jednoznaczni. Bracia wiedzieli, co robią. Chcieli zabić, aby uniknąć kary za rabunek siedemnastego października dwa tysiące szóstego roku Sąd Okręgowy w Poznaniu wydał wyrok. Arkadiusz i Ernest Fojutowie zostali skazani na karę dożywotniego pozbawienia wolności. Ale sędzia Paweł Spaleniak dodał do wyroku bezprecedensowe obostrzenie. Orzekł, że skazani będą mogli ubiegać się o warunkowe, przedterminowe zwolnienie dopiero po odbyciu czterdzieści pięć lat kary.
W polskim systemie prawnym to wyrok niemal rekordowy, de facto oznaczający, że bracia Fojutowie najprawdopodobniej nigdy nie wyjdą na wolność. Arkadiusz Fojut będzie miał sześćdziesiąt siedem lat, gdy po raz pierwszy będzie mógł poprosić o wyjście z więzienia. Jego brat Ernest sześćdziesiąt dziewięć. Wyrok ten, wydany w dwa tysiące szóstym roku, był jednym z najsurowszych w historii trzeciej R P i stał się punktem odniesienia w dyskusjach o adekwatności kary dożywocia. Historia braci Fojutów to mroczna przypowieść o tym, jak cienka jest granica między człowieczeństwem a bestialstwem. I o tym, że żadna kara, nawet najsurowsza, nie jest w stanie cofnąć czasu i przywrócić życia ofiarom.